Polonia 24, Klaudia Carlos, witam Państwa, zapraszam. Oto co dziś w programie. Unikatowa operacja w Wojskowym Instytucie Medycznym.
Dostajemy się do miejsca operowanego, czyli do tarczycy, przez małe nacięcie w pasze.
Cenne pamiątki po generale w archiwum Akt Nowych.
To ta postać, która wydała słynny rozkaz czaskać dotyczący akcji pod Arsenałem.
25. rocznica śmierci Zbigniewa Herberta.
Lubimy jego spuściznę, poprzez którą Herbert nas nauczył miłości i zrozumienia świata.
To pierwsza w Polsce pionierska operacja tarczycy. Polonia 24 rozpoczynamy od nietypowego zabiegu w Wojskowym Instytucie Medycznym w Warszawie. To tam właśnie dziś specjaliści operowali tarczycę z dostępu przez pachę. Taką metodę w Europie dotychczas stosowano tylko we Francji. Operacji z bliska przyglądał się Mateusz Strama.
Da Vinci zawitał do Warszawy i nie chodzi tu o włoskiego uczonego i artystę, ale o specjalistyczny sprzęt, bo właśnie tak nazywa się ten robot, za pomocą którego lekarze Wojskowego Instytutu Medycznego zoperowali dziś tarczycę pacjentce.
Wyjątkowość polega na tym, że nie rozcinamy skóry na szyi, tak jak w metodzie klasycznej, a dostajemy się do miejsca operowanego, czyli do tarczycy, przez małe nacięcie w pasze.
To pozwala uniknąć blizn w okolicy szyi związanych z tą operacją. Podskórnie wprowadzony robot to nic innego jak przedłużenie rąk lekarzy.
Siła leży w precyzji. Precyzja wynika właśnie z niesamowitego komfortu, jaki ma operator, jeśli chodzi o pole operacyjne i to, jak je postrzega, widzi, ale również właśnie z precyzji ruchu.
By operacja mogła się odbyć, najpierw lekarze Wojskowego Instytutu Medycznego musieli przejść specjalne szkolenia.
W zasadzie jest tylko jeden ośrodek, gdzie szkoliliśmy się, uczyliśmy się w Paryżu. Stamtąd też przyjeżdża nasz mistrz, proktor, który będzie pomagał w czasie operacji.
Jest w stanie w każdej chwili jak gdyby przejąć operację, gdyby była sytuacja nieprzewidziana i dokończyć operację. Nie może być na żadnym etapie zagrożenia dla zdrowia i życia pacjentki.
To bez wątpienia wyjątkowa, pierwsza w Polsce tego typu operacja, ale takich pionierskich zabiegów Wojskowy Instytut Medyczny na swoim koncie ma znacznie więcej.
Wykonujemy te zabiegi oczywiście w chirurgii onkologicznej, chirurgii urologicznej, klasycznej chirurgii, na przykład w przypadku raka jelita grubego, ale także w chirurgii twarzoszczękowej, kardiochirurgii.
Łącznie Wojskowy Instytut Medyczny w ten sposób przeprowadza operacje w 9 grupach narządowych. Do ostatniej z tych grup dołączył właśnie dziś, a posiadanie takich możliwości to ewenement na skalę światową. Mateusz Strama, Polonia 24.
O operacji w rozmowie Polonii 24 naszym gościem będzie generał broni Wojska Polskiego, profesor doktor habilitowany nauk medycznych Grzegorz Gielerak, dyrektor Wojskowego Instytutu Medycznego. 15 sierpnia po kilku latach przerwy w Warszawie znów odbędzie się wielka defilada wojskowa. W czasie parady będzie można zobaczyć nowoczesny sprzęt, który w ostatnich latach trafił do polskiej armii. Żołnierze obiecują, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Wojsko Polskie zaplanowało liczne atrakcje, a najważniejsza będzie defilada w Warszawie, która odbędzie się pod hasłem Silna Biało-Czerwona.
16 pododdziałów reprezentujących 5 rodzajów sił zbrojnych, żandarmerię wojskową, dowództwo komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni.
O 14 będzie wielka defilada na Wisłostradzie, ale będzie również Polska lokalna.
Czyli kilkaset wydarzeń, w czasie których będzie można porozmawiać z żołnierzami i z bliska zobaczyć sprzęt wojskowy.
To najnowocześniejsze czołgi, czyli nasze K2 Black Panther, to Abramsy, to Leopardy, to samobieżne haubice K9, haubice polskiej produkcji Krab, to kołowe transportery opancerzone, to zestawy przeciwlotnicze Pilica.
W defiladzie wezmą też udział wojska sojusznicze, Amerykanie, Brytyjczycy, a także Chorwaci i Rumuni.
Był przykładem niezwykłej odwagi i patriotyzmu. W katedrze polowej Wojska Polskiego odbył się pogrzeb najstarszego powstańca warszawskiego, pułkownika Kazimierza Klimczaka, pseudonim Szron.
Moje hasło: Bóg, honor i ojczyzna.
Walczył o wolną i niepodległą Polskę.
Warto było walczyć, bo gdybyśmy nie walczyli, to by Polska była 17. republiką.
W Warszawie pożegnano pułkownika Kazimierza Klimczaka, pseudonim Szron.
Człowiek, który walczył o wolną Polskę w kampanii wrześniowej w 1939 roku, potem jako żołnierz Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej, powstaniec warszawski, inwalida wojenny, bo w czasie walk z Niemcami stracił prawą dłoń.
To wielka karta polskiej historii. Odchodzi ten świat, odchodzi ta Polska przedwojenna, odchodzi to pokolenie, które w wspaniały sposób potrafiło w taki naturalny kochać swoją ojczyznę i poświęcić jej całe swoje życie.
Pułkownik Kazimierz Klimczak zmarł w wieku 109 lat.
Oglądają Państwo polonijny serwis informacyjny. Oto co jeszcze w programie.
Finał największego festiwalu kultury dawnych ziem Rzeczpospolitej.
Ten festiwal gromadzi również środowiska kresowe, które tutaj przyjeżdżają z całej Polski.
Specjalna premia TVP Polonia na 80. jubileuszowym Tour de Pologne.
Ta premia nie jest wliczana do klasyfikacji, tam gdzie się sekundy zdobywa, ale tutaj będziemy bardzo nagłaśniali tą premię.
Jeszcze przed wybuchem II wojny światowej represjonowanych przez NKWD było nawet 200 tysięcy naszych rodaków zamieszkujących tereny byłego Związku Sowieckiego. Ponad połowę z nich zamordowano. Ich tragiczne losy przybliża wystawa Pamięć i Odpowiedzialność. Operacja Polska. NKWD na Żytomierszczyźnie w latach 1937-38.
Represje wobec Polaków uruchomił rozkaz nr 485 szefa NKWD Nikołaja Jeżowa z 11 sierpnia 1937 roku.
Chodziło o to, aby ten naród niepokorny został tak naprawdę unicestwiony.
NKWD przeprowadzało masowe aresztowania według list przygotowanych przez lokalną administrację.
Samo bycie Polakiem było już wystarczającym powodem do tego, by trafić pod śledztwo, zostać oskarżonym z kompletnie wymyślonych powodów.
W ramach tzw. Operacji Polskiej ponad 111 tysięcy osób zostało skazanych na śmierć.
Polacy, którzy nie ginęli bezpośrednio w kazamatach NKWD, byli wywożeni do łagrów, byli zsyłani gdzieś w głąb Związku Radzieckiego.
Fala represji dotknęła też inne narody. O tej zapomnianej zbrodni opowiada wystawa otwarta w katowickim przystanku Historia.
Wystawa została przygotowana przez Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie we współpracy z Konsulatem Generalnym RP w Winnicy i dotyczy właśnie ludobójczej akcji dokonanej przez NKWD na osobach pochodzenia polskiego zamieszkujących ZSRR.
I zginęli tylko dlatego, że byli Polakami. Marta Szaniawska, Polonia 24.
Materiały archiwalne po generale brygady Janie Wojciechu Kiwerskim, pseudonim Oliwa, trafiły do Archiwum Akt Nowych. Pamiątki związane z żołnierzem przekazała córka Barbara Kiwerska-Nowosad.
Barbara Kiwerska-Nowosad na co dzień mieszka w Kapsztadzie. Ma nadzieję, że pamiątki po jej ojcu zostaną godnie zachowane.
Nie wiadomo, kiedy człowiek odejdzie stąd, a wydaje mi się, że w Afryce Południowej one by w ogóle zaginęły.
Do Archiwum Akt Nowych trafiły m.in. zdjęcia, przedwojenne dokumenty Jana Kiwerskiego, gdy służył w Wojsku Polskim, oraz jego korespondencja z okresu okupacji, gdy wstąpił do konspiracji.
Postać, która wydała słynny rozkaz czaskać dotyczący akcji pod Arsenałem.
Postać niezwykle ważna, a w pewnym sensie zapomniana.
To jest człowiek, który w grudniu 1944 roku zostaje mianowany dowódcą 27. Wołyńskiej Dywizji Armii Krajowej i z tą dywizją walczy do 18 kwietnia 1944 roku, kiedy w lasach mosurskich ponosi w hutorze Dobry Kraj śmierć.
Barbara Kiwerska-Nowosad miała rok, gdy ostatni raz widziała ojca.
Mama mi opowiadała, że jak tata wychodził z domu na Wołyń, to ja miałam niecały rok wtedy i 3 razy wracał się i żegnał się z nami, co nigdy nie było przedtem tak.
W 1990 roku zwłoki generała zostały sprowadzone z Wołynia i złożone na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Jan Wojciech Kiwerski został mianowany pośmiertnie na stopień generała brygady.
Dzielili powstańczy los z ludnością cywilną i żołnierzami. Udzielali ślubów, chrztów, organizowali pogrzeby. Posługę kapłańską pełniło około 150 księży katolickich. O życiu religijnym powstańczej Warszawy opowiada film dokumentalny Wiara 44 produkcji Instytutu Pamięci Narodowej.
Nikt absolutnie nie był przygotowany na to, że powstanie będzie trwać 2 miesiące.
To fragment filmu dokumentalnego Wiara 44 w reżyserii Korka Bojanowskiego.
Można powiedzieć, że bardzo możliwe, że żołnierze i ludność cywilna nie wytrzymaliby tych 63 dni, gdyby nie ich bardzo głęboka wiara w Boga.
To właśnie ten aspekt życia religijnego walczącej Warszawy poruszyli twórcy obrazu.
Chcieliśmy zrobić film, który trafi do jak najszerszego grona osób i to oczywiście jest coś, co brzmi jak trywializm, ale chodziło o to, żeby znaleźć jakiś sposób powiedzenia tej historii, który nie opierałby się tylko i wyłącznie na wywiadach i rozmowach i na materiałach archiwalnych.
Stąd fabularyzowane rekonstrukcje wydarzeń z udziałem młodych aktorów i wspomnienia wielu świadków historii.
Dzięki wierze w Boga, dzięki posłudze księży, sióstr zakonnych, także biskupów, mieli nadzieję. Mieli nadzieję po pierwsze na zwycięstwo, potem kiedy się okazało to nierealne, na przeżycie, na to, że Polska kiedyś będzie wolna.
I jest, a ich ofiara nie poszła na marne. Paulina Drażba, Polonia 24.
Był jednym z najważniejszych polskich poetów XX wieku. Eseista, dramaturg, autor m.in. Pana Cogito czy Raportu z oblężonego miasta. 25 lat temu odszedł Zbigniew Herbert.
Moją ambicją było zbudowanie czegoś, co bym nazwał uniwersalnym wzruszeniem.
I to mu się bez wątpienia udało. To właśnie za ponadczasowość i uniwersalny charakter jego twórczość, przetłumaczona na 40 języków, była wielokrotnie nagradzana.
Chociaż czytam jego wiersze od 30 lat, to nadal mnie one zachwycają, nadal jak przeglądam jego wiersze zebrane, to mam ochotę zaginać rogi albo wklejać jakieś kartki.
Tren Fortynbrasa, Teraz, kiedy zostaliśmy sami, możemy porozmawiać, książę, jak mężczyzna z mężczyzną.
Urodził się 29 października 1924 roku we Lwowie. Tu, przy ulicy Łyczakowskiej 55, mieszkała jego rodzina.
Pamiętamy we Lwowie o Zbigniewie Herbercie, są konkursy recytatorskie, harcerze szli jego szlakiem.
My, Polacy, gołubimy jego i gołubimy jego spuściznę, poprzez którą Herbert nas nauczył miłości i zrozumienia świata.
W 1944 roku rodzina poety, uciekając przed Sowietami, przenosi się do Krakowa, do Lwowa nigdy nie wrócą. Powróci twórczość Herberta.
Bądź wierny. Idź.
Przed nami wielki finał Festiwalu Dziedzictwa Kresów, jednego z największych wydarzeń poświęconych historii i kulturze dawnych ziem Rzeczpospolitej. Wydarzenie co roku przyciąga setki wykonawców i tysiące widzów.
Dla Włodka Pawlika, jazzmana i laureata nagrody Grammy, korzenie są inspiracją do tworzenia muzyki.
W każdym okresie, tak, jak sobie uświadomimy historię ludzkości, mówiąc już górnolotnie, to zawsze gdzieś jest w tle jakaś muzyka w każdym okresie i ta najlepsza muzyka gdzieś tam pozostaje, tak, i ona jest potem przenoszona na inne pokolenia.
Magiczne momenty zapewnia swoim uczestnikom Festiwal Dziedzictwa Kresów. Tegoroczna edycja odbywa się pod znakiem spotkań literackich, wystaw, seminariów czy prelekcji.
Żeby zapoznać się z historią, z tradycjami, z kulturą, z muzyką, z literaturą.
Wielki finał festiwalu tradycyjnie w pierwszą niedzielę sierpnia. Tego dnia w Baszni Dolnej odbędzie się konkurs kulinarny Kresowe Jadło.
Festiwal gromadzi również środowiska kresowe, które tutaj przyjeżdżają z całej Polski.
Gwiazdami finałowego wieczoru festiwalu będą Andrzej Piaseczny i Gromi.
Do odrestaurowanego kościoła Świętej Katarzyny w Wilnie wróciły dwa niezwykle cenne dzieła Szymona Czechowicza, jednego z najwybitniejszych malarzy baroku. Dzieła w ostatnich latach poddane zostały renowacji.
Zaślubiny świętej Katarzyny Aleksandryjskiej i Trójca Przenajświętsza to dzieła polskiego malarza Szymona Czechowicza. W XVIII wieku obrazy u artysty zamówiły siostry benedyktynki, by zdobiły ołtarz kościoła świętej Katarzyny w Wilnie.
Obrazy ołtarzowe z rzeźbami tworzyły ważną dla benedyktynek narrację wizualną. Odzwierciedlają one reguły świętego Benedykta, jego duchowość, ideę życia konsekrowanego.
Unikatowe dzieła poddane zostały skomplikowanej renowacji.
Aby wybrać odpowiedni sposób renowacji, najpierw wykonaliśmy badania chemiczne, biologiczne i fizyczne obrazów.
Szymon Czechowicz malował obrazy, które zdobiły wnętrza wileńskich kościołów zgromadzeń zakonnych. Część z nich zachowała się do dziś.
Większość dzieł sztuki odrestaurowano, zwrócono kościołom. W naszym muzeum znajdują się trzy obrazy: Ukrzyżowanie i wizerunek świętego Józefa i świętego Jana Ewangelisty.
W planach jest przywrócenie do kościoła świętej Katarzyny w Wilnie kilku kolejnych innych płócien Szymona Czechowicza.
Czas na sport. Zaczynamy od złota drużyny polskich szpadzistek na Mistrzostwach Świata w Mediolanie. Polki pokonały w finale Włoszki 32-28. Dzięki temu są coraz bliżej awansu do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu w 2024 roku. Karty zostały odkryte na dzień przed rozpoczęciem jubileuszowej 80. edycji wyścigu kolarskiego Tour de Pologne. Znamy uczestników imprezy. Wśród nich gwiazdy, polskie gwiazdy Rafał Majka i Michał Kwiatkowski.
Już tylko godziny dzielą nas od startu Tour de Pologne. Wielkie ściganie rusza w sobotę.
Na pewno będziemy mieli super spektakl. Ja liczę na to bardzo właśnie, że już od Karpacza będziemy mieli piękne widowisko.
W peletonie nie zabraknie gwiazd światowego formatu i talentów, które odkrywa nasz narodowy wyścig.
Jeżeli się będę czuł tak, jak się czułem na Tour de France, to na pewno jednych z etapów mnie zobaczycie.
Czy jakby nogi będą podążały za optymizmem moim i motywacją, to się okaże.
1 sierpnia podczas czwartego etapu wyścigu kolarze powalczą o zwycięstwo na premii specjalnej 30 lat TVP Polonia.
Ta premia nie jest wliczana do klasyfikacji, tam gdzie się sekundy zdobywa czy coś, no bo to już jest zupełnie inny regulamin, ale tutaj będziemy bardzo nagłaśniali tą premię i na pewno będzie piękne ściganie.
W tym roku zawodnicy będą rywalizować podczas 7 etapów i pokonają ponad 1100 kilometrów.
Za nami tydzień zmagań polskich klubów piłkarskich w eliminacjach do europejskich pucharów. Drużyny znad Wisły zaliczyły 3 zwycięstwa i 1 remis w pierwszych meczach drugich rund eliminacji Ligi Mistrzów i Ligi Konferencji Europy. O szczegółach Konrad Reluga.
W drugiej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów Raków Częstochowa pokonał 3-2 azerski Karabach.
Bolą te bramki, no ale mamy jedną bramkową zaliczkę, także musimy to dowieść w tym dwumeczu do końca i przejść dalej.
O awansie do kolejnej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy poważnie myśli Lech Poznań. Ćwierćfinaliści tych rozgrywek z poprzedniego sezonu wygrali 3-1 z Żalgirisem Kowno.
Bo jeden mały błąd gdzieś tam się przydarzył i przeciwnik to wykorzystał, więc na pewno mamy gdzieś tam pole manewru do poprawy, ale gdzieś musimy być zadowoleni i cieszyć się z tego, że wygraliśmy.
Swój mecz w eliminacjach do tych samych rozgrywek 5-2 wygrała też Pogoń Szczecin, a Legia Warszawa zaliczyła remis. Dobra postawa polskich klubów w europejskich pucharach może zaowocować awansem Ekstraklasy w rankingu UEFA i podnieść jej prestiż.
W rozmowie Polonii 24 naszym gościem jest generał broni Wojska Polskiego, profesor doktor habilitowany nauk medycznych Grzegorz Gielerak, dyrektor Wojskowego Instytutu Medycznego. Dobry wieczór, panie profesorze, witam serdecznie.
Dobry wieczór, panie redaktor, witam państwa.
Dziś w Instytucie została przeprowadzona unikalna operacja tarczycy, pierwsza tego typu w Polsce. Jaką korzyść przyniosła pacjentce?
No przede wszystkim właśnie metodą, którą wykonaliśmy ten zabieg, to jest metoda z zastosowaniem chirurga, robota chirurgicznego, konkretnie urządzenia Da Vinci. Jest to tak, faktycznie pierwsza w Polsce, jedna z pierwszych w Europie operacja tarczycy i tak jak to bywa w przypadku zabiegów wykonywanych tą metodą, zawsze upatrujemy korzyści z punktu widzenia pacjentów właśnie po stronie przede wszystkim niskiej traumatyzacji. A zatem małe cięcia, no i przede wszystkim coś, co jest niezwykle cenne również dla tego, co dzieje się w samym wnętrzu organizmu operowanego człowieka, czyli niezwykła precyzja ruchów, zniesienie w zasadzie całkowicie drżenia rąk operatora, no i wspaniałe pole operacyjne, powiększone, przestrzenne, a zatem znowu wracam do tego słowa, niebywała precyzja zabiegu.
Można powiedzieć, że od wielu lat z sukcesem Wojskowy Instytut Medyczny wykorzystuje roboty. W jakim obszarze największa jest potrzeba ich stosowania?
W Polsce najwięcej zabiegów w zakresie chirurgii robotycznej wykonujemy, jeśli chodzi o zabiegi urologiczne, to są głównie zabiegi na prostacie oraz zabiegi ginekologiczne. W Wojskowym Instytucie Medycznym w dniu dzisiejszym powiększyliśmy obszary narządowe, w których wykonujemy zabiegi operacyjne tą metodą, do liczby 9. Zatem 9 obszarów narządowych to jest znowu największa liczba w Polsce, jedna z większych, nie wiem czy nie największa w Europie. W zasadzie poza jednym obszarem wykonujemy wszystko to, co wykonują najlepsi na świecie. Także jest powód do dumy. Cieszymy się bardzo, że pacjenci mogą, a będą mogli w coraz większym stopniu również korzystać z usług WIM, no bo niedawno wyposażyliśmy się w drugie tego typu urządzenie, a zatem dostępność na pewno rośnie.
Panie profesorze, kiedy tego typu specjalistyczny sprzęt będzie powszechny, bardziej dostępny dla pacjentów? Czy cena jest ograniczeniem? Pewnie tak.
Myślę, że w Polsce na przestrzeni ostatnich 2 lat wykonaliśmy przełom. To jest przełom porównywalny oczywiście z dużym uproszczeniem, ale to jest przełom kopernikański, dlatego że byliśmy w bardzo dalekim ogonie Europy, natomiast dziś, biorąc pod uwagę ilość, liczbę robotów, którą mamy To jest jeszcze 2-3 tygodnie temu była to liczba 40, a wiem, że w perspektywie najbliższych tygodni ta liczba ma się zwiększyć o 10-15 kolejnych urządzeń. To jest naprawdę już w przeliczeniu na liczbę ludności całkiem pokaźna liczba i teraz czas tylko, abyśmy zaczęli z tych urządzeń mądrze, optymalnie, z wykorzystaniem wszystkich możliwości, jakie one dają, korzystać. Jestem przekonany, że chirurgia robotowa, tak jak na dobre zagościła w Wojskowym Instytucie Medycznym, tak na dobre zagości w szeroko rozumianej polskiej medycynie.
Właśnie, by dobrze korzystać z tego sprzętu, konieczna jest współpraca, pewne szkolenia ze środkami też zagranicznymi, ale jednak fakt jest niezaprzeczalny, że lekarz zawsze będzie tym operatorem.
Tak, to jest właśnie takie bardzo ważne, panie redaktor, uzupełnienie, którego pani dokonała, dlatego że używamy tego slangu robot chirurgiczny. To nie robot operuje, to operuje człowiek. Robot jedynie wspiera człowieka w tym zabiegu, aby, tak jak powiedziałem, był to zabieg znacznie bardziej precyzyjny, zwłaszcza w tych rodzajach procedur, gdzie precyzja ma szczególne znaczenie, na przykład w onkologii.
A czy możemy sobie hipotetycznie oczywiście wyobrazić taką sytuację, że roboty będą zastępowały czy też wspomagały personel medyczny? No niedawno przeszliśmy chociażby COVID-19, epidemię, pandemię. Czy mogłyby wspomagać właśnie personel medyczny?
To znaczy, to się już dzieje i wyobrażam sobie, że oczywiście ta perspektywa rozwoju może dalej postępować, że na przykład będziemy w stanie wykonywać zabiegi zdalne. Już jesteśmy w stanie wykonywać zabiegi zdalne, a zatem operator może być nawet kilka tysięcy kilometrów od robota i pacjenta, który przy nim się znajduje. Tutaj mamy więcej, bym powiedział, na dzień dzisiejszych nie tyle ograniczeń technicznych, co ograniczeń prawnych, moralnych, no bo jaka jest odpowiedzialność operatora odległego kilka tysięcy kilometrów od pacjenta, a zatem te kwestie jeszcze musimy rozstrzygnąć. To tylko pokazuje, jak bardzo, i to mnie akurat cieszy, medycyna dalej jest sztuką, a nie zwykłym rzemiosłem.
Panie profesorze, a czy badane jest zadowolenie pacjentów właśnie z operacji z wykorzystaniem tego sprzętu?
To jest jedno z kryteriów, które decyduje o tym, że chirurgia robotowa w ogóle się rozwija, bo musieliśmy znaleźć jakieś atuty, argumenty, które przemawiałyby za tym, dlaczego ta inwestycja, przypomnę, jedno urządzenie kosztuje od 10 do 15 milionów złotych, dlaczego te inwestycje miały być wykonywane i między innymi właśnie zadowolenie pacjentów wynikające z mniejszej traumatyzacji, z lepszego efektu bliskiego i odległego zabiegu, mniej rozległego, mniej obfitego krwawienia. To są wszystko czynniki, które zdecydowały o tym, że ta metoda będzie się rozwijać, aczkolwiek też jestem daleki i tutaj muszę Państwa uspokoić, na pewno nie dojdziemy do momentu, w którym będą operować nas tylko roboty. Każda metoda, dobra metoda ma swoje zastosowanie.
I to ważne. Panie profesorze, to bardzo ważna konkluzja też naszej rozmowy. Dziękuję bardzo. Dyrektor Wojskowego Instytutu Medycznego, profesor Grzegorz Gielerak był gościem Polonii 24. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. W imieniu całego zespołu Polonia 24 w poniedziałek o stałej porze zapraszam. Do zobaczenia.